Rewolucyjnym bohaterem dnia wczorajszego stał się aktor Pawlicki Antoni, znany z produkcji TVP, głównie z serialu Czas Honoru, wcześniej z serialu Komisarz Alex. Ówrze Pawlicki Antoni rzucił się własnym ciałem, co więcej własnym samochodem na furgonetkę Fundacji Prawo do Życia i śladami sławnego Margot blokował to, nagrywał jednocześnie na smartfonie i puszczał w świat z komentarzami, jak to walczy z szatańską sektą Ordo Iuris sponsorowaną przez Putina. Co właściwie chciał osiągnąć w ten sposób aktor Pawlicki? Moim skromnym zdaniem chciał załatwić sobie kolejne lukratywne role w telewizji państwowej. Co więcej, załatwił je sobie. I dobrze, chłopie, kombinujesz. Ja też to ostatnio zauważyłem, nawet dawno już to <laughs> zauważyłem, że jak ktoś chce być przez PiS dopieszczony, dostać kupę kasy, gwiazdorski kontrakt, rolę w serialu, w mediach, które opozycja nienawistnie nazywa TV PiS czy mediami reżimowymi. Owoż, jeśli tam się chce zrobić karierę, to trzeba się zapisać do kodu obywateli RP, czy obecnie strajku kobiet i wszem i wobec epatować nienawiścią wobec PiSu. To jest naprawdę spokojny i pewny sposób, żeby dostawać od mediów państwowych i od Ministerstwa Kultury pieniądze. No, że przypomnę sławną listę dopieszczonych przez ministerstwo, gdzie na czele znalazła się pani Krystyna Janda i inne tego rodzaju osoby słynące z nienawistnych wobec obecnej władzy wypowiedzi. Dlaczego to tak jest? To myślę, że odpowiedź jest na kilku planach. Po pierwsze jest taki mechanizm, o którym pisał kiedyś Marek Hłasko, bodajże w Pięknych Dwudziestoletnich. Pisał z pewną goryczą, ale to jest logiczne. Pisał, że jeżeli chcesz uciec z PRL-u na zachód, to najpierw musisz zostać komunistą i to najlepiej komunistą bardzo wrednym, bardzo prominentnym, ponieważ wtedy masz co Zachodowi sprzedać. I jeżeli wyjedziesz na zachód, do Ameryki, jako do Wielkiej Brytanii, czy nawet Niemiec, jako były sekretarz PZPR, albo jeszcze lepiej jako były oficer Służby Bezpieczeństwa czy wywiadu PRL-owskiego, to wtedy będziesz żył jak pączek w maśle, czy nie przymierzając pułkownik Światło, <laughs> ponieważ masz co im sprzedać i oni to kupią. A jeżeli przypadkiem byłeś uczciwym frajerem, który nie chciał się z tym całym komunistycznym czerwonym syfem zadawać i pojechałeś tam myśląc, że trafiasz do wolnego świata, do raju, to prawdopodobnie zdechniesz z głodu albo będziesz pracował za grosze, ponieważ nie masz tam nic do sprzedania i nic cię nikt nie obchodzi. No więc ten sam mechanizm Cytowany tutaj Marek Hłasko opisał go oczywiście na innym poziomie. Proszę za daleko w porównaniach nie iść, ale chodzi o sam mechanizm. Tak, zainteresowani są pisowcy kupowaniem skalpów, bo wydaje im się, że w ten sposób uwiarygadniają siebie, kupując przedstawicieli elit antypisowskich. Czy ich naprawdę kupują? To wygląda potem tak jak ten festiwal filmów w Gdyni, gdzie mamy 22 filmy, 21 z nich zostało sfinansowane przez PiS z pieniędzy naszych, podatniczych, bo przecież innych władza nie ma. I wszyscy ci, którzy te pieniądze od PiSu wzięli, prześcigają się w robieniu jakichś antypisowskich afrontów, ale półgębkiem, aluzją, <laughs> tak żeby przypadkiem się ktoś tam nie wkurzył i mi pieniędzy następnym razem nie odebrał. I to jest zresztą z ich strony naiwne. Nikt się nie wkurzy, nikt ich tym pieniędzy nie odbierze, bo to jest drugie wyjaśnienie tego fenomenu. Mam wrażenie, że ludziom z obecnego obozu władzy, którzy dużo mówili o tworzeniu nowych elit, tak naprawdę strasznie te stare elity imponują. Ktoś kiedyś powiedział, że największym marzeniem braci Kaczyńskich, to było jeszcze za życia świętej pamięci Lecha, największym marzeniem braci Kaczyńskich jest to, żeby ich Adam Michnik kiedyś pochwalił. Wydawało się to prostą złośliwością, trochę prymitywną, ale nie. Ten niezwykły sukces trzeciej RP właśnie polegał na tym, że nawet ci, którzy ją zwalczają, czują się jacyś tacy gorsi przez to, że tam ich celebryci i salony lewicowo-liberalne brzydko nazywają i chcą się strasznie w ich łaski wkupić właśnie takimi metodami. Tak mi się wydaje, no nie wyjaśnię tego Państwu dokładnie, bo jestem jako, przepraszam, z dumą powiem, cham z chamów, jestem ze swojego outsiderstwa bardzo dumny i ten gen wślizgiwania się w łaski salonów, ten gen zasługiwania sobie na pogłaskanie po głowie przez autorytety jest mi najgłębiej obcy. Ale rzeczywiście obserwuję go u ludzi, widywałem go u ludzi, którzy na przykład jak pewien sławny pisarz nie żyje już, więc mniejsza o nazwisko, odniósł ogromny sukces w Ameryce i mógł naprawdę czniać, co tutaj o nim w Polsce mówią, a widać było, jak łasił się do Michnika, żeby ten go pogłaskał. Widziałem, jak łasił się do Michnika Aleksander Kwaśniewski, chociaż miał w drugiej turze, w drugiej kadencji wygrał, drugą kadencję w pierwszej turze wygrał ponad 50% głosów, był uwielbiany. Mógł sobie pozwolić na to, żeby głęboko, tak powiem, lekceważyć sobie te salony. Na czym ta siła polega? Na litość boską naprawdę nie wiem, ale marzę o tym, żeby kiedyś doszli w Polsce do władzy tacy ludzie, Którzy nie będą patrzeć z nadzieją na tych salonowców, którzy ich nienawidzą, że może ich zawsze polubią, a jednocześnie z pogardą czy wręcz z podejrzliwością na tych przedstawicieli wolnych zawodów, którzy przypadkiem mają konserwatywne poglądy, więc teoretycznie naiwny ktoś by pomyślał, powinni być postrzegani przez rządzący PiS jako sojusznicy, ale przeciwnie, są postrzegani jako zagrożenie, bo mają konserwatywne własne poglądy. A dobrze jest mieć takich, co byli komuchami albo udekami i się ich udało przekręcić, przekupić i teraz mają poglądy takie, no wiecie, jak prawilna, a nie jakieś swoje własne ugruntowane poglądy konserwatywne. Te dwie tendencje owocują takimi zdarzeniami jak promowanie w mediach państwowych kodziarzy rozmaitych i Pawlickich Antonich i obsypywanie ich pieniędzmi podatników via Ministerstwo Kultury, rozmaite festiwale, muzea. O, muzea to temat osobny, może na inny filmik. Patrzcie Państwo, taki drobny, drobny celebrycki incydencik, a jak sądzę, powinien być przedmiotem głębokiej refleksji, do której zachęcam.